Dołu, gdzie? Po płynność, moi drodzy. Do dołu po płynność. Zaczynają się na wzrosty krosować z powrotem wstęgi z H jeden, czyli w to miejsce gdzieś tutaj odreagowanie. Tutaj jest i te dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście, które mam zaznaczone. Tutaj też jest, moi drodzy, ten poziom, właśnie ten poziom z H cztery. On też powinien się akurat ułożyć na drugiej M C. Dla mnie to jest fenomenalne miejsce do poszukania pozycji długiej, do poszukania, to znaczy nie ustawienia się z limitu, tylko poszukania po systemie, kiedy to właśnie M pięć, M piętnaście będzie budować w tym miejscu swoje przewagi na wzrosty, żeby zaatakować i żeby podłączyć się pod ruch do tych dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy sześciuset siedmiu. I teraz w tym miejscu również wypada zero trzydzieści osiem, co potwierdziłoby reakcję na ten poziom, potwierdziłaby, szanowni państwo, to, że trend jest cholernie silny i potwierdziłaby przede wszystkim to, że ma ogromny, ogromny potencjał prowzrostowy. Dalej oczywiście nie wiem jak wysoko, natomiast na pewno dla mnie, chociaż na pewno to Kopernik nie żyje, ale powiedzmy, że na pewno do tego gapa z tygodniówki, czyli te dziewięćdziesiąt sześć tysięcy.